Za mną, kochani, jest nowa Toyotka Corolla z rocznika 2024. A teraz pokażę Wam, jak rozebrać samochód, aby konserwacja była wykonana w 100% profesjonalnie i dobrze, tak abyśmy mieli dostęp do każdego miejsca. Pode mną już troszkę elementów podemontowane, czyli belka, amortyzatora. Teraz pokazuję Wam resztę.
Toyotka Corolla Cross, rocznik 2024, pełny demontaż. Mamy tutaj zdemontowany tylny zderzak, mamy zdemontowane tylnie zawieszenie kompletne, będziemy demontować instalacje hamulcowo-paliwowe, konserwacja zostanie wykonana wysoko pod zderzakiem. Jest to możliwe tylko dzięki demontażu pełnego, czyli demontaż elementów zawieszenia łącznie z zderzakiem. W tych wszystkich miejscach, rantach nadkoli zostanie zainstalowana masa na zgrzewy. Te masy dajemy po całych podłużnicach, jak już widzieliście na naszych innych filmach, z każdej strony. Konserwacja zostanie wykonana polimerowa. Będziemy mieć łącznie 4 natryski plus 2 mas polimerowych, do tego masy na zgrzewy. Wszystkie ciągi konstrukcyjne zostaną zabezpieczone woskami. Tylnia belka, jak widać, zdemontowana, nie mamy już zawieszeń. Na te zgrzewy, gdzie nie ma mas, oczywiście dołożymy wszelkie mastyki, wszelkie przewody instalacji zostaną zabezpieczone, zdemontowane. Oczywiście elementy zawieszenia polakierowane oliwami okrętowo-jachtowymi, kolor czarny, mat bądź połysk. W te wszystkie otwory będą aplikowane woski. Kolumna MacPhersona, mamy zdemontowane amortyzatory. Tu wszędzie zaaplikujemy woski na gorąco. Samochód w takiej konfiguracji będzie zrobiony naprawdę perfekcyjnie i na lata. Śledźcie nas na bieżąco, obserwujcie Ali Baba, Król Konserwacji. Pozdrawiam, a niebawem cały film z konserwacji Toyotki Corolli. A oczywiście, jak tu widzicie, próg też zostanie zakonserwowany w masach. Jest on goły, odkryty. Kłaniam się, Ali Baba, Król Konserwacji, czołem!